Masz siedmiu wrogów. Wiem, niektórzy powiedzą, Andrzej, ja nie mam żadnych wrogów. A inni powiedzą, chłopie, ja mam tyle problemów, że mam siedemdziesiąt siedem tysięcy wrogów i problemów. Ale o czym tu mówię? Mówię o tym, że jest siedem takich rzeczy, które przeszkadzają nam żyć tak, jak Bóg dla nas zaplanował. I dzisiaj przyjrzymy się pierwszemu z tych wrogów. A o czym w ogóle mówię? Mówię o tym, że Mojżesz razem z narodem Izraela, przyglądamy się teraz Księdze Wyjścia, mają wejść do ziemi obiecanej. I jesteśmy w tym momencie, kiedy Bóg zawarł z nimi przymierze na Synaju, najpierw im się objawił, później dał im przykazania, później Mojżesz te przykazania jeszcze wytłumaczył, co to znaczy praktycznie w naszej sytuacji, tak? I niektórym z nich się przyjrzeliśmy. Natomiast teraz jesteśmy w tym momencie, kiedy Bóg mówi im, że kiedy będą wchodzić do ziemi Kanaan, to będą musieli pokonać Hetytów, Girgaszytów, Amorytów, Kananejczyków, Peryzytów, Hiwitów i Jebuzejczyków. I kim były te pokolenia? To były różne plemiona zamieszkujące ziemię Kanaan. I dzisiaj przyjrzymy się pierwszemu wrogowi, który musimy pokonać, kiedy chcemy żyć tak, jak Bóg dla nas zamierzył, czyli tym, co Jezus nazwał, że życie w obfitości. I to są Kananejczycy, ponieważ ta ziemia Kanaan się nazywała. E, zaraz się przyjrzymy, dlaczego tak się nazywała, kim był Kanaan. A, i tych, tych sześciu pozostałych to są potomkowie właśnie Kanaana. A kim był Kanaan? Otóż był Adam i Ewa. Nie, nie, żartuję, aż tak, aż tak nie będę szedł. Jesteśmy przy Noe. Noe miał synów. Kiedy skończył się potop, Noe mm, i zobaczyli, że już jest suchy ląd, wyszli z tego lądu i Noe upił się. I teraz do jaskini, gdzie Noe się upił i leżał nagi, wszedł jego syn, właśnie, Kan, właśnie ha, nie Kanaan, Ham, e, i poszedł do swoich braci i wyśmiał swojego ojca, który tam leżał pijany. Ci się zbulwersowali, weszli tyłem, żeby nie widzieć, okryli nagość ojca. I przez to, co zrobił Ham, wszedł pod przekleństwo. Bo pamiętamy, błogosławieństwo jest w tym, kiedy czci ojca swego i matkę swoją, a będziesz długo żył na ziemi i będzie ci się powodziło. A więc jakość naszego życia zależy od tego, jak mamy relację z rodzicem. I teraz tutaj mały wtręt, mały dodatkowy bonus, za który nie biorę żadnych opłat. Taki żart. A chodzi o co chodzi? Można powiedzieć, no co, nie, miał nie zareagować, że ojciec się upił? Jest różnica, kiedy Noe raz, jednorazowo, na skutek, wiesz, przez tyle lat budował tą arkę, yy, był w tym stresie, czy kiedykolwiek ta woda opadnie, w końcu woda opadła, chłop nie wytrzymał i się upił. Błąd, grzech? Oczywiście, ale zdarzyło się to raz. A co innego, gdyby upijał się regularnie. Wtedy trzeba by było reagować, pewnie też nie w taki sposób, jaki on zareagował, ale jest różnica, kiedy komuś jednorazowo przydarzył się jakiś grzech, a kiedy ten grzech staje się coraz częstszy i staje się stylem życia. Więc jakby to ta, takie drobne rozróżnienie. Natomiast e, czytamy później, że no, Cham miał synów, tak, i, e, i Kanaan był e, jego potomkiem. I w Kanaanie były te dwie miejscowości, które znamy do dzisiaj, nawet jeżeli nie znamy Biblii. Sodoma i Gomora. I teraz, czego symbolem jest Kanaan? To plemię bezpośrednio od Kanaana pochodzące. To jest plemię tych, którzy postawili chciwość na pierwszym miejscu. Ja wiem, nam Sodoma i Gomora kojarzy się raczej z innego rodzaju grzechami, ale to jest bardzo ciekawe, kiedy popatrzymy na Biblię i co Biblia mówi nam w księdze Ezechiela, kiedy prorok wspomina, jak naród Izraela przez wieki na różne sposoby odchodził od Boga i co mówi o Sodomie i Gomorze, co mówi o bezpośrednich potomkach Kanaana, w jaki sposób oni zgrzeszyli. Bóg mówi tak: oto taka była wina siostry twej Sodomy. Odznaczała się ona i jej córki wyniosłością, obfitością dóbr i spokojną pomyślnością, ale nie wspierały biednego i nieszczęśliwego. Co więcej, uniosły się pychą i dopuszczały się wobec mnie tego, co jest obrzydliwością. Widzisz, Bóg mówi o tym, że oni zachwycili się tak chciwością, dobrami materialnymi, że nie wspierali biednego i ubogiego. A więc to jest pierwsza przeszkoda w tym, żeby wejść w Bożą obfitość, w to, co Bóg dla nas przygotował, to jest to, kiedy stajemy się chciwi. Chciwość nie ma nic wspólnego ze stanem portfela. Chciwość ma wiele wspólnego ze stanem twojego serca. Powtórzę to jeszcze raz. Chciwość ma niewiele wspólnego ze stanem portfela. Chciwość ma wiele wspólnego ze stanem twojego serca. W swoim życiu przechodziłem i takie prawie ekstremalne momenty biedy. No, chciałbym powiedzieć, że przechodziłem też prawie ekstremalne bogactwa. No, takich nie. Może przede mną, ale nie wiem, czy bym chciał, szczerze mówiąc. Natomiast jestem w zupełnie innej sytuacji teraz finansowej, nazwijmy to tak oględnie. I wiem, że i w jednym, i w drugim trzeba pilnować swojego serca. Co więcej, co ta, czasami mi się wydaje, że jak masz niewiele, to jesteś tak zdesperowany, że mówisz, pamiętam jak byliśmy w ośrodku dla ludzi uzależnionych, znaczy ja pracowałem tam, nie, nie, nie leczyłem się, dzięki Bogu. Natomiast ci, którzy się leczyli, Część z nich chciała jakąś część tych niewielkich środków, które mieli dawać Bogu. Niektórzy z nich byli rzeczywiście bezdomni e, i kościoły, które ich tam wysłały, wspierały ich też, przysyłały im czasami po parę złotych i ci ludzie czasami mieli pięć złotych, to mówimy dwadzieścia lat wstecz, więc to było troszkę więcej niż teraz, ale też nie za dużo. I oni czasami z tego naprawdę brali dziesięć procent, czyli pięćdziesiąt groszy rzucali na, na tacę, kiedy była zbierana w czasie nabożeństwa. Więc to było, to była jedna rzecz, że kiedy masz mało, możesz dać i czasami jest to łatwiej, bo mówisz, i tak mam niewiele, i tak to nie starczy, dam Bogu, zaufam Mu. Ale niektórych z nich spotkałem po latach. Nie wszyscy skończyli dobrze, ale niektórzy z nich naprawdę skończyli dobrze, mają dzisiaj swoje biznesy, czy gdzieś pracują, dobrze zarabiają. I czasami, kiedy rozmawiamy, oni sami wchodzą na ten temat i mówią, wiesz, kiedy zacząłem już regularnie zarabiać, kiedy większe kwoty trafiły do mojego życia, to tak sobie myślę, czy rzeczywiście ja daję dzisiaj tak skrupulatnie, jak dawałem kiedyś? Czy rzeczywiście chce mi się dawać dziesięć procent? I teraz nie mówię o tym, że dziesięć procent musisz dawać, mówię tylko o ich wewnętrznym przekonaniu, że dziesięć procent trzeba dawać. I mówię, że łatwiej im było, kiedy mieli niewiele, niż teraz, kiedy mają więcej. I tutaj chodzi o to, że nigdy nie wejdziesz w Boży styl życia, jeżeli w sercu będziesz kultywować chciwość. A lekiem na chciwość jest po prostu dawanie innym. I ile mamy dawać, jak mamy dawać, to znajdziesz w innych moich nagraniach. Natomiast tutaj powiem o takiej Bożej zasadzie, o której pisał Paweł w liście do Koryntian. Jak mamy dawać? Każdy tak, jak sobie postanowił w sercu, nie z żalem albo z przymusu, gdyż ochotnego dawcę miłuje Bóg. A władny jest Bóg udzielić wam obficie wszelkiej łaski, abyście mając zawsze wszystkiego pod dostatkiem, mogli hojnie łożyć na wszelką dobrą sprawę. I Ojcze, dziękujemy Ci za te dobra materialne, które nam dajesz. Dziękujemy Ci, bo Ty nam dajesz je do używania. I dziękujemy Ci, że część tych środków, które otrzymujemy, dajesz nam po to, abyśmy tym mogli błogosławić innych. Dziękujemy Ci za to, że Ty nas prowadzisz. Dziękujemy Ci, że Ty nas zaopatrujesz. I dziękujemy Ci za to, że Ty przez nas chcesz zaopatrywać innych. Daj nam usłyszeć bicie Twojego serca, które jest tak wrażliwe dla ubogich, cierpiących i dla tych, którzy głoszą Ewangelię. I daj, aby nasze serce zaczęło bić rytmem Twojego serca i tak jak Ty hojnie błogosławisz nas, tak samo spraw, abyśmy hojnie błogosławili innych. Amen.